Kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie jestem w promenadzie na brwiach u Madzi. Madzie znacie. Zostawię Wam pod spodem jej Instagrama. Na Instagramie też możecie się umówić do Magdy, do Brow Baru, do Sefory w promenadzie. No i śpieszcie się, bo terminy są napięte, napięty grafik. Madzia dzisiaj na pewno zrobi mnie na bóstwo. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję, ty też.
Aha, właśnie widzę w kamerce. Także zaczynamy, zaraz się Wam pokażę po. Tutaj mamy ścianę kosmetyków Benefit. Pore Professional, to Wam już pokazywałam. Tą mgiełkę też używam, jest super. They Real. No i oczywiście moje ukochane Gimme Brow Plus, te wszystkie produkty do brwi. To znacie. No i już. Pięknie skończyłyśmy. Bardzo dziękuję, bardzo mi się podoba. Jestem już po brwiach, jak zwykle bardzo zadowolona. Pogoda jest piękna. Pokażę Wam później swój strój dnia. Teraz jadę do mamy. Zatrzymałam się, żeby kupić jej kwiatki. Taki miły akcent, ale zawsze jest to przyjemne, kiedy przychodzi się do kogoś z kwiatkami. Moja mama kocha kwiaty, rośliny, więc mam nadzieję, że się ucieszy. osiem godzin później wracam do Was. Już jestem w kuchni. Mogę Wam pokazać strój dnia. Shorty, t-shirt w paski i kurtka. Tą kurtkę w zasadzie założyłam parę minut temu. Akurat z nią wyszłam do domu, bo dzisiaj była przepiękna pogoda, bardzo, bardzo ciepło. Te shorty są takie trochę wyższe, o tutaj niestety słońce nam przeszkadza i y, bardzo dobrze się czułam, było mi ciepło. I w zasadzie po tych brwiach od razu pojechałam do mamy i mm, spędziłam z nią praktycznie cały dzień. Mój mąż jest już na grillu u sąsiadów od piętnastej, jest teraz godzina osiemnasta jedenaście. Ja oczywiście powiedziałam, że ja później przyjadę, bo dzisiaj miałam taki dzień zaplanowany z mamą i chciałam z nią spędzić czas, pomóc jej i też yy, po prostu być, być z nią, bo nie chcę, żeby się czuła samotna. Yy, załatwiłyśmy parę rzeczy. Yy, ja jeszcze po tych brwiach wpadłam na chwilę do T K Maxxa, bo słuchajcie, znalazłam przepiękną taką misę paterę za czterdzieści osiem złotych. Nie wiem, z ilu ona była przeceniona, ale <laughs> oczywiście to sprawdzę, bo nie będę sobą. Zazwyczaj takie miski kosztują sto dziewiętnaście, więc stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł, żeby właśnie tutaj wystawić jakieś mięso, sałatkę. To jest piękne, bardzo mi się to podoba, tylko nie sprawdziłam, czy to można myć w zmywarce. Pewnie nie, znając życie. I to jest w ogóle bardzo lekkie, też poręczne, można to trzymać. czterdzieści osiem złotych stwierdziłam, a zaszaleję. No i jeszcze w T K Maxxie znalazłam taki stojak na papier. W sumie takiego stojaka to szukałam długo, powiem Wam, bo żaden mi się nie podobał. Tych stojaków w T K Maxxie zawsze jest dość sporo, ale albo są jakieś takie z złota, ala złota, albo jakieś miedziane, albo nie takie, jak powinny być, a ten mi się wydawał, powiedzmy, najbardziej neutralny. No i one są w, tak w granicach sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ja ten akurat kupiłam za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No to jest dużo moim zdaniem, bo to jest po prostu metal. Natomiast Jeden z tych stojaków, bo te są bardzo wygodne, jeden z tych stojaków mi się niestety tutaj rozwalił i dlatego chciałam wymienić, także cieszę się, że w końcu znalazłam, bo robiłam parę podejść i żadne mi się nie podobały. Też nie powiedziałabym, że to jest jakiś najpiękniejszy na świecie, no ale jest, jakiś tam jest. Teraz rzeczy fascynujące, czyli rzeczy do sprzątania. Bo tak, yy, kupiłam ręczniki papierowe. Ręczniki papierowe Fox. Ja uważam, że to są najlepsze ręczniki. Mówcie co chcecie. I są w bardzo dobrych cenach, one są najbardziej chłonne, najbardziej ekonomiczne. No po prostu je lubię najbardziej. Do tego rękawiczki Vileda pięć dziewięćdziesiąt. Żółte eski, bo ja właśnie zawsze mam problem, że one są za długie. Do tego mamy Vileda, takie zmywaki, one są rewelacyjne. Idealnie się nimi na przykład myje szybę prysznicową albo jakieś tam zlewy i tak dalej, bo mają bardzo fajną tą stronę tarkę, taką, taką stronę ostrą. Do tego taka szczoteczka, bardzo, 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 bardzo ostra i taka twarda, więc ona się będzie idealnie sprawdzała do fug, z taką rączką też wygodną. Ta rączka jest silikonowa i, i myślę, że jest spoko, tutaj można ją nawet zawiesić. No ja głównie ją kupiłam do fug. Tak naprawdę, bo chcę tutaj wyczyścić, mam taki preparat do fug, ale on niestety się nie nadaje na fugi, na powierzchnie kamienne, jakieś tam marmurowe, granitowe, czy granit to może jeszcze, ale marmur. No i mam problem, bo strasznie mi to denerwuje, że mam takie ciemne te fugi, a boję się, że coś zrobię temu podłożu, jak to się mówi. Mrówki. Niestety, ale mam bardzo dużo mrówek i taki stary sposób, który już od lat stosuję, to wysypuję trochę cukru przed domem albo spodek z miodem, natomiast no jest ich trochę za dużo. One już tutaj się czują jak u siebie. No i coś ciekawego, woda do storczyków. Wzięłam to dlatego, że to jest bardzo wygodne, bo tak naprawdę tylko ten jeden koreczek się wlewa do doniczki i to tyle. Nic więcej, nie trzeba tego rozcieńczać z wodą, płukać, tam nie wiem, robić jakichś operacji, tylko dolewamy tą wodę, więc na pewno spróbuję i to kosztowało jedenaście złotych. Też mi się wydaje, że cena całkiem spoko. Tutaj mam jeszcze ciasta, bo byliśmy w cukierni. Notabene cukiernia jest rewelacyjna, bo też pojechałyśmy tam, żeby zamawiać różne ciasta, ciasteczka i przeróżne słodkości na komunię, bo komunia się zbliża wielkimi krokami. Wszystko pokażę, bo zrobię takiego vloga z komunii. Tutaj mam tak, teraz na tego grilla jeszcze doniosę, bo oczywiście mój mąż już zabrał większość rzeczy, wszystkie w zasadzie rzeczy, ale ja jeszcze chciałam taki akcent od siebie. Tutaj mam Jak to się nazywa? Zapomniałam. Takie małe ciasteczka. A to jest na jutro, ponieważ jutro jeszcze idziemy do znajomych na ognisko. E, tak jakoś się <laughs> złożyło w ten weekend, że cały czas gdzieś wychodzimy. E, I jutro idziemy na ognisko i zaniosę na to ognisko też tutaj mam takie rogaliki z nadzieniem i inne ciasteczka. Myślę, że to będzie fajny akcent, oczywiście nie tylko to, inne rzeczy również, ale pomyślałam, że będzie na pewno miło coś słodkiego przynieść. I tutaj jeszcze mam przepiękne kwiatki, ale pachną, słuchajcie, no obłęd, bo podjechałyśmy też z mamą na taki targ, żeby kupić ziarno dla ptaków i między innymi parę rzeczy tutaj znalazłyśmy, także Wam za sekundę pokażę. Wzięłam jajka wiejskie, trzydzieści sztuk. Ja w sumie jem bardzo dużo jajek dziennie i u mnie te jajka schodzą jak świeże bułeczki dosłownie. Byliśmy też w piekarni, więc w piekarni wzięłam chleb alzacki, mój ulubiony chleb oraz takie bułeczki, sałatki. Ja jeszcze trochę mam tutaj chleba, więc tak nie szalałam z tym chlebem. No i oczywiście rzeczy. Już teraz chyba mogę Was odsunąć, bo taka była łuna świetlna i to przeszkadzało. I mamy tak, ryby. Jezu, słuchajcie, nie wiem, czy Wy też tak macie, <laughs> ale jak ja kupuję na przykład kiełbasę jakąś dobrą albo rybę, to muszę ją spróbować i musiałam. Ta pani <laughs> się na mnie patrzyła i się tak śmiała. Taka starsza pani bardzo fajna, takie małżeństwo, które wędzi ryby. Ja już nieraz od nich kupowałam. Wzięłam brzuszki z łososia, makrelę świeżą i polędwiczki z łososia. Więc będzie się działo i musiałam tego brzuszka od razu spróbować, tak o, tej kiełbasy i ta pani mówi, no, swoja dziewczyna. Dobrze, teraz mamy włoszczyznę na zupę. Pewnie rosół, haha, zaskoczenie, nie sądzę, tak jak blok kolorystyczny. Do tego mamy trzy papryki, bardzo ładne. Się zdecydowałam na ten zakup szalony. Mamy tak, ogóreczki. Małosolne ogóreczki, mniam. I kiszone ogóreczki. Tutaj mi się kurczę coś wylało. Z których to ogórków to nie wiem, chyba z małosolniaków, bo one są takie też mokre. No i ostatnia torba, tak? Dobrze, a jeszcze tutaj mam wianek. Mi się coś tutaj wylało, muszę to wyczyścić. Ostatnia torba to tak, szczypiorek, świeżutki, pomidory prawdziwe, dobre. Pomidorki. Mm. Boże, mi wali wszystko tą rybą klepie. E, rzodkiewki. Co tu jeszcze mamy? E, Koperek i natka oraz ogóreczki. Takie ogóreczki do kanapek i nie tylko. I zaraz to będę rozdysponowywać i szybko lecę na tego grilla, bo już tam wszyscy do mnie dzwonią i czekają, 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 żebym wpadła. Już się tam wybieram, będę musiała zaraz kończyć, ale jeszcze chciałam Wam pokazać coś, co kupiłam ostatnio w Pepco, więc to będzie taki łączony haul. Te rzeczy na komunię na razie zostawiam, pokażę Wam później. A teraz Pepco. Tak się zachwycam tym półmiskiem, bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. Jeszcze kupiłam truskawki. Trochę dałam mamie, bo są pyszne. Polskie podobno. Aha, jasne. Dobra, teraz Pepco. W Pepco kupiłam parę rzeczy do tej mojej skrzynki magicznej. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja mam taką skrzynkę, jak na przykład idziemy gdzieś w gości, to dla dzieciaków zawsze coś tam jest. To są serwetki białe, nie dla dzieci. <laughs> No raczej dzieci by się nie ucieszyły z serwetek. I teraz tak, wzięłam takie mm, artystyczne zestawy do D I Y. One są po pięć złotych. To są oczy, jakieś tam naklejki, więc myślę, że to jest fajny dodatek, ewentualnie do jakichś czekoladek, do jajka, czy żeby komuś wręczyć po prostu. I do tego jakieś kolorowanki, książeczki, kredki, no różne rzeczy. Kleje tak samo, to jest fajny zestaw prezentowy. Za te kleje są dziesięć złotych, brokatowe, kolorowe, no dziewczynki kochają takie rzeczy, może dla chłopców nie do końca, no bo są one różowe, fioletowe, ale w sumie czemu nie? To wszystko zależy. Ołówki, znowu dodatek fajny, trzy złote, z dinozaurami dla chłopców, dla dziewczynek z jednorożcami. Zauważcie, że się poprawiłam, bo ostatnio mi pisaliście, czemu ja mówię unicorny. Przez moje dzieci. Z jednorożcem. Taki zestaw. Albo, zobaczcie, kleje i ołówki i czekoladki. Myślę, że to jest super pomysł. Akcent. E, tutaj mamy taki piórnik za osiem złotych. Piórnik i długopis dla dziewczynek, bo niestety nie było takich kolorów dla chłopców, bo chciałam wziąć dwa, żeby mieć w razie czego, jak idziemy, bo w sumie u nas jest tak trochę porówno i chłopcy i dziewczynki, ale nie było. To też myślę, że taki ładny, tani zestaw. Mamy tutaj jeszcze takie długopisy, nie, przepraszam, to są zakreślacze za pięć złotych. Dzieci za tym szaleją. No moje córki jak to zobaczyły, to zaczęły piszczeć. Mamo, jakie fajne. Mówię, to są zakreślacze po prostu. No ale zestawik myślę, że przyjemny. Do kogoś idziemy. Karteczki. To zawsze jest dobry pomysł. Na to jest szał. To są takie karteczki samoprzylepne, akurat z jednorożcami i też nie było dla chłopców. No, akurat na tym dziale papierniczym dla chłopców jest trochę mniej rzeczy, więc to jest przykre. Ja zawsze sobie myślę o mamach, które mają chłopców, że na pewno tak samo uważają, jak tam są, o, nie dla tych chłopców, tylko jakieś tam ołówki z dinozaurami, więc te karteczki.
Dla chłopców na przykład taki zestaw. I wiem, że to są drobiazgi dziewczyny, oczywiście. Natomiast wydaje mi się, że to jest po prostu miłe coś takiego dostać. Jakiś tam spinacze. To kosztowało pięć złotych. Były różowe, ale stwierdziłam, że coś robimy innego dla chłopca. No i takie coś. To jest ciekawe. To są takie pojemniki. No docelowo taka śniadaniówka niby, ale myślę, że taki pojemniczek dla, jeden dla chłopca, jeden dla dziewczynki wcale nie musi się skończyć jako pojemnik na śniadaniówkę, bo tutaj można sobie wsadzić cekiny, jakieś tam ludziki, żołnierzyki, nie wiem co tam jeszcze. I mamy tak kotka. W środku jest kolejny pojemnik sowa i jeszcze jeden pojemnik misio. Tutaj chyba jeszcze... A! Słuchajcie, i jeszcze jest jeden kotek. Więc bardzo ciekawa sytuacja. Można tutaj sobie naprawdę dość sporo rzeczy pochować. No moje córki tutaj by sobie, założę się, schowały jakieś e, cekiny, brokaty i inne hity z satelity. A może nawet mochi popsy. Nie wiem, te... Jak się nazywają? Zinksy, nie zinksy. Co tam wasze dzieci lubią. I co najważniejsze, to pudełeczko kosztowało, słuchajcie, osiem złotych. Znaczy jedno pudełeczko, bo bardzo dużo tych pudełek jest, więc osiem złotych mi się wydaje, że to jest bardzo przyjemny prezencik taki, o, do kogoś pójść. Także wszystko chowam do tej mojej skrzynki i tak to, to będzie sobie czekało na jakieś tam potrzebne czasy dla dzieciaków. Jeszcze w Pepco kupiliśmy parę rzeczy, ale to już dziewczynki wyjęły, także nie mam jak Wam pokazać. Żonkile prezentują się bosko, bardzo mi się podobają. Jest taki miły akcent na stole, mam wrażenie. No i to byłoby na tyle, kochani. Ja uciekam, bo wszyscy na mnie czekają, tak jak wspominałam, też nie chcę, żeby czekali za długo. Wszystko już rozpakowałam, jeszcze muszę tylko tą rybę wsadzić, ale nie będę jej trzymała chyba w innym pojemniku, raczej w tej torebce, tak myślę. I zjemy sobie na śniadanie, bo po tym grillu to nie wiem, czy do końca na kolację, ale ona jest bardzo świeża, więc na pewno jutro będzie ok. A może weźmiemy ją na to ognisko. Zobaczymy. No na ognisko może nie do końca pasuje, ale przecież na ognisku nie trzeba jeść tylko kiełbaski, <laughs> prawda? Jest to jakiś tam symbol. Te ciasteczka biorę ze sobą i jeszcze kwiatki kupiłam, które mam przygotowane. Lecę. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za to, że jesteście. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Pa, pa!